Zanim przejdziemy do odcinka, jak dobrze wiecie, dzisiaj jest Wigilia, więc życzę wam wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Nieważne, czy jesteś widzem, czy hejterem, życzę ci wesołych świąt. A teraz przejdźmy do filmu. Siema, ja jestem Petres i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I jest to kolejny film z serii Minecraft Budowle. I dzisiaj zbudujemy sanie Świętego Mikołaja. Z okazji, że jest Wigilia, to postanowiłem zrobić taką rzecz, więc zaczynajmy. Na początku robimy raz, dwa, trzy, cztery ze świerkowych płytek. O stępie o trzy to samo. Teraz tutaj w taki sposób kładziemy świerkowe schody. Po drugiej stronie też to samo. Następnie na długość raz, dwa, trzy, cztery, pięć stawiamy kwarcowe slaby. Teraz tutaj w taki sposób czerwony beton. Tutaj slaby ze, z gładkiego, gładkiego czerwonego piasku. Następnie tu świerkowy trapdoor. Tu schody z gładkiego czerwonego piasku. I tu trapdory, aby przyczepić tu renifera. No i tak się prezentują nasze sanie. No i cóż, w tym odcinku to by było na tyle. Subujcie mój kanał z dzwoneczkiem, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach propozycje na kolejny film lub serię. Wpadajcie także na kanały Spiks Mruczusia i Pyro Gaming Y T. No i jeszcze raz życzę wam wesołych świąt, a teraz trzymajcie się. Cześć!